Cześć, witaj serdecznie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj e, jest tylko odcinek z eksowego Heatrana, więc dzisiaj sobie zrobimy rajd na Heatrana. Zostało dziewięć, osiem, siedem sekund do rozpoczęcia. Ym, Chciałem zobaczyć, już robiłem kilka rajdów na Heatrana, więc chciałem teraz zobaczyć, czy akurat jak będę nagrywać odcinek, czy ten Heatran będzie shiny. O, akurat mam taki dziwny błąd. Ym, Ile jest, zobaczmy, ile tutaj nas będzie finalnie, bo nie liczyłem, ile będzie osób. Ym, Poczekam, aż wszyscy dołączą. Ok, zostało pięć sekund do rozpoczęcia rajdu. trzy, dwa, jeden, zaczynamy.
Okej, Heatran już padł. Zobaczmy, jakie będzie I V, czy będzie jakieś dobre i czy będzie w ogóle shiny. I V bardzo słabe, bo dwa zero siedem dwa, chyba jedno z najgorszych. Nagrody pominimy sobie. Zobaczymy, czy jest shiny. Uwaga, jesteście gotowi? Zobaczymy. Zwykły. Złapmy sobie go. Great, a miałem trafić Excellent, ale nie udało mi się. Czy żeby się złapał za pierwszym razem? Nie, ale tak się kręcił ten Premier Ball, tak jakby się miał złapać za pierwszym razem. Poczekamy, aż odbije Premier Balla. I trafiamy Excellenta. Zazwyczaj jak chcecie złapać, jak jesteście nowymi graczami w Pokemon Go i próbujecie złapać, widzicie, za drugim razem się złapać. Jak próbujecie złapać legendę, to czy ustawicie sobie kółeczko na Excellenta, dajecie mu Golden Raspberry i czekacie, aż zaatakuje. W momencie animacji atakowania em, kręcicie bola i trafiacie Excellenta, tylko musicie mieć wyczucie. Bardzo sobie, także ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli jesteście nowymi subskrybentami, to zachęcam do subskrybowania tego kanału, gdyż coraz to więcej widzów jest. Em, Także eksowy Heatran jest zrobiony, prawdopodobnie jak pójdą zaproszenia z tego gymu, to będzie em, raid tutaj pokazany. Em, Także dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, heja.